Po deszczu roślinność strzeliła ku słońcu. Promienie osuszają trawy źdźbła. Ciepły wiatr owiał mnie zapachem falującej trawy i kwiatów polnych. Czuć wiosnę w tym powiewie i woni młodych traw. Zapach ziemi rozgrzanej słońcem czuję, na drzewach jeszcze pąki, a niektóre obsypał już kwiat. Po deszczu na firmamencie pojawiła się tęcza. Zwiastunem dni słonecznych jest widok zajętych bocianich gniazd. Po deszczu roślinność strzeliła ku słońcu. Promienie osuszają trawy źdźbła. Ciepły wiatr owiał mnie zapachem falującej trawy i kwiatów polnych. Czuć wiosnę w tym powiewie i woni młodych traw. Zapach ziemi rozgrzanej słońcem czuję, na drzewach jeszcze pąki, a niektóre obsypał już kwiat. Po deszczu na firmamencie pojawiła się tęcza. Zwiastunem dni słonecznych jest widok zajętych bocianich gniazd.
Uwielbiam tulipany, te żółte szczególnie. Robi się w domu ciepło, przytulnie. Rozjaśniają swoją żółcią i pozłacają. Uwielbiam żółte tulipany.
Rozjaśniają domu mego ściany. Gdy żółte tulipany stoją we flakonie, jakby słońce świeciło. Tak lśnią one. I chodzę, patrzę i pasę oczy i myślę sobie, że świat jest uroczy. Powinno się go chronić i dbać o niego. I ja, i on, i ty, kolego. Pamiętaj, chroń żółte tulipany, bo świat jest piękny, ukochany. Podziwiaj kwiaty, podziwiaj ptaki, bo bez nich świat byłby nijaki. Szary, ciemny i bury, byłby koloru gradowej chmury. A gdy żółty tulipan kwitnie, czujesz się świetnie, czujesz się wykwintnie.
Te kwiaty dla mnie? Jakie piękne! Nie trzeba było, ale skoro już, to bardzo mi miło. Dziś nie pamiętam naszych burz. To wszystko dla mnie? Nie trzeba było. Dzisiaj dobrze spałam i coś mi się śniło. Byłeś obok, to sen był czy jawa? Od rana kwiaty, tort, kawa. Dziś wyjątkowo przy stole gwarno. A to, że raz w roku kwiaty od ciebie, obraz ten w pamięci uwiecznić warto. Lecz wolę, byś zawsze był ze mną. Twoje ramię balsamem na moje smutki. Kwiaty też lubię, tak bez okazji. Z twych rąk chcę dostawać bukiecik malutki.
Świat mój za oknem to droga piaszczysta, ot taka zwykła droga wiejska. Gdy słońce mocniej przygrzeje, tumanem kurzu przechodnia przywita. Po deszczu pod nogi kałużą się rzuci. Ludzie mijając się pozdrowią.
Powiedzą: dzień dobry, co słychać, jak leci. Mój świat za oknem to las sosnowy, las niespokojny, gdy wicher nadleci. Gałęziami zatarga, wierzchołki sosen chce przygiąć do ziemi, a ptak zalękniony w gałęziach zakwili. Ale kiedy poranek pogodny, a słońca promienie między igliwie sosnowe się plotą, a krople rosy rozbłysną, to taka cisza, to taka błogość od tych drzew płynie. Wtedy stoję, patrzę i myślę. Trwaj chwilo, trwaj chwilo, wiecznie, nieskończenie. Za oknem świat mój to niebo błękitne, nad nim chmurki, które płyną wolno, a słońce jasne, w którego promieniach wszystko się kąpie i rośnie, i żyje. Ale też niebo ma inne oblicze, oblicze groźne, gdy burzą nadciągnie i grzmotem przeciągłym, kiedy błyskawicą nad twoją głową rozerwą się chmury, a piorun z trzaskiem przeleci, to wtedy groza odbiera ci zmysły. Niebo inne jeszcze być może, kiedy kolor granatu wieczorem oblecze, kiedy rozbłysną jasnych gwiazd miliony, a księżyc jako błyszcząca latarnia bladym swym blaskiem mrok nocy rozjaśni. Szczęśliwy jest ten, co w takie niebo o tej porze patrzy.
W jasnej sukni słońcem tkanej, a na głowie wianek z ptaków, wiosna przyszła, młoda, piękna. W rękach trzyma naręcz kwiatów i te kwiaty rzuca w koło. Wiatr podwiewa suknię jasną, rozświetlając wokół wszystko. I promienie słońca złote rozsypuje ponad ziemią, a tą złotość w liście wplata. Ptaki z wianka się zerwały, poleciały szukać gniazd. W liściach drzew się rozćwierkały, w liściach drzew się rozśpiewały. Śpiewem tym zbudziły świat.
Staram się wspierać moje plany. Plany mnie wspierają. Wspieram plany odległe, poza moim życiem, poza moją śmiercią. Ale te plany na życie nie mogą umrzeć. One pobudzają do życia dziś. Stają się pasjami, dają tyle siły do życia, do eksploatowania ziemi i kwiatów, nawet na jedną wiosnę, nawet na jedno lato, nawet na jeden ranek tylko. To, co sprawia, że ten dom jest niebezpieczny i silny jak miłość, to iż zawsze ktoś tu na was czeka. To, że zawsze u progu domu czeka uśmiech na powitanie, dłoń wyciągnięta na pożegnanie, machająca ręka widoczna aż do zakrętu, za którym zniknęło tylu przyjaciół. Tyle oczekiwanych spojrzeń nigdy nie powróciło spotkać ponownie uśmiechu. Ale mam nadzieję, że wszyscy zachowali w pamięci ten uśmiech, ten dom, tę rękę. Jestem wodą i pąkiem, korzeniem i liściem, uschniętym liściem i zielonym kiełkiem, śmiercią i życiem. Nie jestem istotą myślącą, jestem istotą, która oddycha.
Świat człowieka to wschód chciany i niechciany, świat narodzin, których nie może pamiętać, dzieciństwo szczęśliwe, tacie i owacie i młodość burzliwa z zakrętami w obłokach. Świat człowieka to północ ciemna, czasem z zorzą polarną, z gwiazdą spadającą w nicość, z ciężkim westchnieniem, rozpaczą. Świat człowieka to południe, zawsze pewne, słoneczne, jasne, spełnione i ciepłe. Świat człowieka to zachód, trochę pewny, niepewny, połamany, zgarbiony, stary, młody, przykuty, czasem nieoczekiwany, jak gość niespodziewany. Świat człowieka.
Jest takie miejsce w mym sercu, gdzie sosna starością przejęta wspomina me lata dzieciństwa i wioskę rodzinę pamięta. Jest takie miejsce w mym sercu, gdzie dzieci kwilenie wciąż żywe i miłość, i troska o zdrowie, wspomnienia o życiu prawdziwe. Jest takie miejsce w mym sercu, gdzie słońce w jeziorze skąpane z uśmiechem zagląda w me okno i budzi mnie ze snu nad ranem.
Po kolorowym dywanie wiosna idzie. Dama strojna w wielobarwnej sukni. Kwiaty z kapelusza ci rozrzuca i krople deszczu jako łzy namiętnych kochanków. Słychać rechot żab, ptaków śpiew radosny, a wiatr piosnkę nuci ci. Hejże wiosno, wiosno, luli la, luli li. Mazurska wiosno, wiosenko, uchylam furtkę i wchodzę nieśmiało do ogrodu Twego, uważając na każdą roślinę pod stopami. Ach, ileż tu cudów, zapachów, kształtów i kolorów. Mienią się owe magicznymi barwami. Wiosenna zieleń, wiosenny kwiat, wiosenna miłość, wiosenny świat. Ejże wiosno, wiosno zielona, przytul mnie, weź w swe ramiona. A może by tak zakochać się na wiosnę i na łączce wąchać we dwoje pierwiosnek. Nawet skrzaty leśne w kompanii z deszczem, łypiąc oczkiem małym pod jałowcem kochać chcą. Serce roście, dusza śpiewa, wiatr ptaszęcy koncert gra.
Słońce na rogach jelenich, świerszcz układa skrzypce, pszczoły murmurando tworzą. Echo w uchu lewym, echo w prawym uchu. Koncert, koncert, koncert na wiosennych kwiatów płatkach. Trzepot skrzydeł nieruchomych to w locie, to znów w gniazdach u piskląt niedbale. W towarzystwie złotopiórych kaczek na wodzie. Do ciekawego życia potrzebujemy wiosennego powiewu tajemniczości. Sięgamy do magii, radzimy się wróżek, oczekujemy życia szczęśliwego. A gdy słońce wnet zza chmury zerka, człowiek żółtym różą pomarańczą, wonią tak czarowną pachnieć chce. Wnet przebudzą się miłośnie motyle. Kwiaty i skowronki udzielą kolorytu swego. Pierwsze w barwie i woni na okolicę całą. Drugie zaś tirli, tirli, tirli la do koncertu zawołają. Nałap mi ślicznych pudrowych motyli ze skrzydłami lśniącymi jak aksamit. O barwach i kształtach nieziemskich, jakby anioły pędzlem miłości je malowały. Zaczarowane motyle tęczą połyskujące. Niech uwodzicielsko te cuda natury skrzydełkiem pudrowym sfruną, muskając delikatnie poezji słowa.